Siemano widzowie, zobaczcie, jaki sprzęcik dopadłem. Może starsi widzowie już wiedzą, co to jest, młodsi niekoniecznie. Możecie już pisać w komentarzach, co to za maszyna, jak wiecie. Lecimy, zaraz wam pokażę z zewnątrz, tutaj pod wiaduktem. I cyk. Trzybiegowa maszyna. Klasyk. A zimno jak cholera, ale film trzeba nagrać. Nie wiem, czy jest taki słaby, czy ja tyle ważę po prostu, że on jest taki słaby. O kurde! Raz się żyje na szczęście. No tutaj to są, to są widać artyści, jeśli chodzi o graffiti. Masakra. <laughs> I cyk. Maszyna zgaszona. Patrzcie na to. Nowa maszyna, Simsonek trzybiegowy. Skuter z rocznika, w sumie nie wiem jakiego, może wam tu na filmie wstawię. Rok. Odrestaurowany. O, tu czegoś brakuje. Pożyczony od taty, no i widzicie co to, co narobił. Tu czegoś nie ma. Ale tak to stan w miarę to wygląda. Dajcie znać, czy wy macie jakieś klasyki na garażu. Możecie, możecie mnie oznaczyć na Instagramie, to wam poudostępniam. Więc no, wrzućcie na Instagrama na relację i oznaczcie mnie, to wam poudostępniam i pooglądamy wasze sprzęty, jak macie jakieś stare sprzęty. Ja mam jeszcze komarka, ale jakoś tak brakuje mu kół, <clears throat> znaczy kół kompletnych, nie? Znaczy opona, yy, obręcz, szprychy, piasta. No i tego mu brakuje, ogólnie silnik mam po remoncie. No i, i jakoś tak leży w garażu i nie ma motywacji, żeby, żeby zrobić. Może jeszcze kupię kiedyś motorynkę, bo kiedyś miałem i fajnie się na jednym kole jeździło. Tylko że jak ja miałem, to ona kosztowała sto złotych, a nie, a nie cztery pięć tysięcy jak teraz kosztują. Bo ceny za te sprzęty to już są takie wysokie, że szkoda gadać. No, ocencie, jak wam się podoba sprzęt. Nie wiem, tu już trzeba się siedzenie podnosić. O! Zepsute! No nie, no tak być nie może. Ściereczka. O, pokażę wam podstawową rzecz, jak macie taki sprzęt. Na pewno jak ktoś jeździł kiedyś, to nie można było wyjeżdżać bez klucza do świecy. Przecież jak bez tego jedziecie, to jakbyście jechali, yy, no jakbyście bez paliwa pojechali. Klucz do świecy to jest podstawowa rzecz, bez tego nie wolno jeździć. To jest jak, jak gaśnica albo trójkąt w samochodzie, no musi być.
No co, zaraz odpalimy, przejedziemy się jeszcze trochę. Nie jeżdżę szybko, bo jest mokro, a tu jest tylko, tylko tylny hamulec, bo przedni to tak bardzo słabo chodzi. W sumie można powiedzieć, że go nie ma. No to już go też się raczej nie podkręci, bo już jest podkręcony na full. No i taki popylacz, no. Tak mówię, wbijajcie na Insta i dajcie znać, daj, oznaczcie mnie tam w relacji, to wam poudostępniam i pooglądamy wszyscy. No i dobra, jedziemy, odpalimy sprzęta, jeszcze patrzcie na to. No na zimnym odpalił, no z pięć razy trzeba było kopnąć dziada. Cyk. Ale jak się zagrzeje, to patrzcie. Jeszcze raz. Dajcie znać, czy chcecie jakieś klasyczki, jak będę miał gdzieś możliwość się przejechania, czy chcecie takie klasyczki od czasu do czasu sobie zobaczyć. Wiadomo, kanał Enduro, ale jeździmy w sumie kładami, kładami, crossami, ścigami, gruzami. Nawet samochodziki zdalnie sterowane ostatnio były, więc wszystko co jeździ, wszystko co ma koła, no to sobie jeździmy. I tak to wygląda. Cyk. Patrzcie jak chodzi. Do... O kurde, jeszcze mi się zabił. I to jest trzybiegowa wersja, są jeszcze czterobiegowe. Jedyneczka do przodu. O, kurde. Dobra. No na wyścigi się nie nada, ale tak, żeby sobie śmignąć gdzieś do lasu, no to coś pięknego. A jeszcze są Simsony Enduro, to już dopiero cena jest z kosmosu. Te są ciut tańsze od Enduro. Fajnie by taką kolekcję kiedyś mieć w garażu takich starych maszyn. Właśnie takiego Simsona, Simsona Enduro, Komara. Komara mam, niedługo będzie. Komar jest w ogóle na, z pedałami i biegi ma w ręce tutaj. To też młodsi widzowie mogą nawet nie ogarniać, że... Ale wam pokażę. Tylko... Że tu jest, naciska się sprzęgło i prze, przekręca się całą manetkę w dół. To jest jedynka, później sprzęgło do góry i to jest dwuja. To mam takiego komara, tu jest silnik i normalnie ma pedały, że sobie możecie kręcić. Nie wiem jeszcze jak to działa, ale zobaczymy. No i... No jakbym kupował jakiegoś klasyka, to raczej motorynkę bym wziął. Ze względu, że jak się teraz nie weźmie, to nie wiem jakie ceny będą, nie wiem, za parę lat. Bo to już jest, no to są jaja. Jak byłem młodszy i miałem, to sto złotych chyba kosztowała. sto złotych, dwieście. A teraz to za sto złotych to możecie kupić, nie wiem w sumie co do niej, nic chyba. Dętkę. Ocencie sprzęta w komentarzu. Na pewno tata będzie czytał komentarze, czy wam się podoba jego maszyna, więc ocencie tam. No i co? Odkręcam na trój, zostawiam was w tym, z tym pięknym dźwiękiem i siemano.